Początki tego typu zdarzeń będą miały miejsce tam, gdzie system się załamuje. Im szybciej będzie się rozpadał system, tam będą miały miejsca te wszystkie wojny i strzelanki. One będą się rozszerzać na inne terytoria. Tam stary system przy pomocy tych strzelanek będzie niszczony, aby oddzielić ziarno od plew. I te ziarna w ten sposób zaczynają się synchronizować ze sobą. A dlaczego nazwaliśmy audycję Nowy Świat, Nowe Działanie? Otrzymuję teraz informacje z potoku i wiem, że tego właśnie boi się ta garstka psychopatów, których plany już się załamują. Oni najbardziej boją się naszej jedności, naszej synchronizacji i zjednoczenia. Boją się tego, że mamy wspólne źródło informacji i że zaczniemy działać, że zaczniemy wdrażać w życie wszystko to, co do nas obecnie przychodzi w ten sposób. W związku z tym powinniśmy bez obaw to teraz czynić, dosłownie od jutra działać w najbliższym otoczeniu. Przypuśćmy, że ktoś ma jakieś projekty. Takich ludzi jest bardzo wiele, jest bardzo wiele narzędzi. W zasadzie rozmawiam z ludźmi codziennie, istnieje medycyna wielowymiarowa, są różne kursy uzdrawiania, istnieją rozmaite regresje, poprzez regresję człowiek się budzi. Czyli że możecie teraz się uczyć wszystkiego, teraz jest dostępnych bardzo dużo różnych informacji wszystko, czego potrzebujemy. To będą nowe profesje, przyjdą nowi ludzie dający korzyść innym ludziom, którzy mają pragnienie budować firmy, tworzyć jakiś rodzaj aktywności, ale nie na starych energach jak wcześniej, aby zdobyć pieniądze i zasoby materialne, lecz aby przynieść korzyść całemu światu. Stosownie do tego dany człowiek będzie szczęśliwy, będzie także otrzymywał i materialne dobra, będzie mu całkiem wystarczać na pokrycie wszystkich swoich podstawowych potrzeb. A to dlatego, że obecnie człowiek jest w duchu, nie potrzebuje już tak wiele, jak to było konieczne wcześniej, kiedy to pieniądze zarabiało się dla samych pieniędzy. Teraz pieniężne zasoby materialne są zdobywane dla dobra świata, aby go zmieniać i odbudować wokół siebie, aby przestawić ten świat na nowe tory, aby uruchomić nowy sposób działania. To właśnie chciałam przekazać, przyjaciele, wszyscy ludzie, którzy teraz to rozumieją, którzy rezonują z tą moją informacją, muszą teraz dołożyć maksymalnych starań, aby dokonać tutaj tej synchronizacji. A więc wszelkiego rodzaju ośrodki odosobnienia, jakieś pustelnie, strony, różne zloty i wyjazdy, aby ludzie się jednoczyli, właśnie poznawali się na żywo, komunikowali się i wspierali energetycznie, aby się jednoczyli jak te metronomy. To jest najważniejsze, co widzę jako wyzwanie na najbliższy czas. Może macie jakieś pytania? Tak, Eleno, dzięki za inspirujące przemówienie i aktualne rozwiązanie dla współczesności. A na czacie, na YouTubie już zaczęli się informować, kto jest z jakiego miasta, już rozpoczął się taki bardzo pozytywny proces jednoczenia. To maksymalne wsparcie widać również na czacie Zoom. Twoje słowa mają całkowite poparcie. Z małym opóźnieniem pojawiło się takie pytanie co do systemu. Jest zrozumienie widzów, że nie ma potrzeby walczyć, ale trzeba przejawiać wdzięczność. Ale pytanie brzmi: jak nie bać się tego złego systemu? Jak się nie bać? Najważniejsze, co musicie zrozumieć, to, że ci globaliści, którzy są na szczycie i kontrolują swoje marionetki, Absolutnie ściśle przestrzegają prawa wolnej woli, bo bez względu na to jak i co sobie myślimy, oni doskonale wiedzą, jak działają prawa wszechświata. Oni bardzo dobrze znają swoje metody, swoje cele i co oni tu mają do roboty. A te marionetki, ślepe i głuche, chomiki, które są jak ślepe kocięta, oni wypełniają te wszystkie czynności. To są ci prezydenci, ministrowie, ale nie zwracajcie na nich uwagi, to są tylko narzędzia. Te narzędzia znajdują się obecnie w fazie zniszczenia, to znaczy oni nie mają żadnej władzy. To o czym wam tam mówią, o cyfryzacji, że popchną nas wszystkich do miast, wy już na to wszystko nie pozwolicie. Przebudziła się już ta większość ludzi, osiągnięta już jest krytyczna masa, ona już się obudziła. Owszem, te miasta więzienia będą stworzone w wielu regionach, w wielu krajach, ale zostaną stworzone tylko dla tego śpiącego stada, które nie zdoła zmienić wymiaru, i które muszą przejść przez punkt bez powrotu. Te śpiące stada owiec, które chcą pasterza i chcą sobie postrzelać, być golone, chcą się paść na polu, one pójdą albo ze strachu, albo z desperacji, ponieważ nie rozumieją, że są wiecznymi duchami. One identyfikują się tylko ze swoją cielesną powłoką, będą do końca walczyć, aby uchronić te swoje zwłoki, które boją się stracić i z powodu tego strachu te swoje tusze stracą, ale trochę później. Oni są po to stworzeni i z nich wypompują ile się da gawachu, czyli energii strachu. Wielu ludzi się jeszcze obudzi i oni się oddzielą. To są wciąż ziarna, które znajdują się w fazie przebudzania. Tak więc nie widzę powodu, aby bać się systemu. Jeśli już rozumiesz, że przybyłeś tu z konkretną misją i w każdym wypadku, nawet w najbardziej rozpaczliwym położeniu, Załóżmy nawet, że nam się nie uda, na przykład przyszliśmy ratować cywilizację, przestawić ją na nowe tory, ona i tak się przestawi, to już jest bezdyskusyjne. Bo zgodnie ze wszystkimi prawami fizyki, chemii, pól kwantowych i wszystkiego innego, wynika niezbicia, że rzeczywiście ma miejsce przejście na nowe energie. To się faktycznie dzieje we wszystkich dziedzinach. Nigdy wcześniej nie żyliśmy i nigdy nie było takich procesów, które teraz mają miejsce. Nie chcę tu się teraz rozpraszać i wnikać chociażby w procesy geologiczne, procesy, które zachodzą w atmosferze, które zachodzą w działaniu naszego klimatu, nawet nie wnikając w to wszystko, co wymieniłam, to wszystko inne wokół pokazuje nam, że ten stary świat upadnie, że wkrótce go nie będzie. Dlatego w każdym przypadku przypuśćmy nawet, że nie obudzi się ta masa krytyczna, lub ludzie zasną, chociaż ja już w to nie wierzę, bo ta masa krytyczna, która jest potrzebna, już się obudziła i ten proces jest nie do zatrzymania. Ale załóżmy nawet najbardziej opłakaną opcję to w każdym przypadku my i tak wypełnimy naszą misję. I nawet jeśli zmienimy wymiar. To nie będziemy się tam wstydzić, że tu zmieniliśmy wymiar podczas procesu swojej transformacji, podczas procesu przejścia i rozwoju w toku formowania się nowych energii. Dlatego w każdym razie nie powinniśmy się bać. To nie ma sensu, przyjaciele. Nawet biorąc logicznie, to nie ma sensu, bo czy umrzesz w wieku 50, 70 czy 100 lat, to dla Waszego wiecznego ducha niewielka różnica. A gdy umrzesz, czyli zmienisz wymiar i w jakim będziesz stanie, co będziesz czuł, czego zdołasz dokonać, jak zmienisz przestrzeń wokół siebie, ile osób jest w Twojej przestrzeni światła, ile z nich będzie miało czas się obudzić, to są wszystkie te plusiki karmy, które tam w innym świecie będą brane pod uwagę. To jest najważniejsze, co musimy uczynić, nie martwić się tym, jak długo jeszcze będziemy żyć, bo tutaj jest nasza misja polegająca na tym, aby jak najbardziej kreatywnie wykonać tu określone działania. Mogą to być znaczące działania prawne, jeśli ktoś się orientuje w tych papierkowych sprawach. Ci, którzy teraz otrzymują możliwości uzdrawiania, niech pomogą innym. Ci, którzy obudzili się i mają środki finansowe, będą nam pomagać budować te różne centra uzdrawiania i inne ośrodki. To się teraz będzie działo tak jak piramida, będzie narastać ilość ludzi i tak jak jasność gwiazd. Oni będą się teraz ze sobą komunikować, jednoczyć i synchronizować i we wszystkich punktach na Ziemi będzie można zaobserwować podobne procesy. I ludzie, którzy nawet nie współdziałali ze sobą, będą tworzyć jednakowe projekty, ponieważ te informacje płyną z wyższych sfer. Tak więc nie ma potrzeby się teraz bać. Najważniejsze teraz to działać. Ale jest też coś być może jeszcze ważniejszego. Mi też to mówili. Nie masz tutaj takich środków finansowych, a już chcesz uruchamiać jakieś tam projekty. A skąd wziąć na to pieniądze? Odpowiadałam im: Nie wiem skąd się pojawią pieniądze, ale się pojawią. To wszystko po prostu wiem. Ja chcę, aby ludzie to otrzymali. Nie mam teraz życzeń kupowania mieszkania, samochodu, gdzieś pojechania tam odpoczywać na Malediwach czy Seszelach, i większość z tych ludzi nie ma takich pragnień. Wszyscy, z którymi komunikuję się, mają chęć zmiany przestrzeni wokół siebie. Oni doświadczają szczęścia działając w ten sposób. I rozumiem, że pracując z takimi ludźmi, nie będę musiała się martwić o jakieś finanse, konta, raporty papierkowe, ponieważ mogę w pełni tym ludziom ufać. Gdy do mnie przyjeżdżają nawet nieznani wcześniej ludzie. Tu u nas już były takie zebrania, my mieszkamy teraz w domu na wsi. Tutaj są dwa wolne pokoje gościnne. Teraz chcemy wykończyć tam drugie piętro. Tam są potrzebne drobne naprawy, aby móc je udostępnić dla ludzi. I ludzie są zupełnie obcy, których po raz pierwszy widzę, ja im całkowicie ufam. Synchronizacja w przepływie jest tak głęboka, że czuję tych ludzi, którzy tu przybyli. Mogą spokojnie zostawić swój portfel, nie martwić się o swoją torebkę, że coś się stanie. Rozumiesz, widzę, że to, co się stanie, nie będzie takie trudne, bo już nie będziemy tak jak dawniej zawierać jakichś tam umów, szacować ile pieniędzy jest potrzebne na to, a ile na to, sporządzać jakieś tam raporty. To wszystko będzie w takiej harmonii i we wzajemnym zaufaniu do siebie. Będą pozytywne zdarzenia, bo każdy będzie wykonywał w oparciu o to, czego pragnie, w oparciu o to, jaką ma misję. My będziemy to wyraźnie czuli. Rozmawiam z ludźmi i rozumiem, że każdy ma swoją misję. Ktoś chce hodować piękne rośliny ozdobne i tworzyć z nich dekoracje, ktoś inny ma talenty kulinarne i chce hodować jakieś produkty spożywcze, ma już jakieś recepty na specjalne dania. Jeszcze ktoś inny ma specyficzne metody pracy uzdrawiającej z ludźmi. Oni będą mieli konkretnie z tym do czynienia. Ja na przykład prowadzę instruktaż jogi. Mam dużo takich zajęć i prowadzę też prywatne sesje jogi. Po prostu widzę, jak ludzie się zmieniają, jak synchronizuje się energia ze mną, nawet poprzez taką aktywność fizyczną. My wszyscy, absolutnie każdy z nas, mamy swoje działania, które mają na celu przyniesienie korzyści dla innych ludzi. Wszystko będzie się układać i synchronizować w ten właśnie sposób. Nie będziemy musieli się martwić i myśleć o tym, kto będzie się tam czym zajmował. To przyjdzie samoistnie. Ci ludzie będą się jednoczyć w zespoły i każdy będzie chciał czynić coś swojego. Ja już to dostrzegam, kiedy spotykaliśmy się i rozmawialiśmy, powiedzmy, w zespole dziesięciu osób i każdy mówił, czym chce się zajmować, jakie dobro chciałby wnieść do naszego nowego sposobu życia i każdy wypowiadał coś nowego, rozumiecie? Dlatego nie będzie żadnych problemów, mało tego, to wszystko będzie na nowych energiach, bez żadnych tam raportów, bez różnych umów, jakichś finansowych zastrzyków, że komuś trzeba więcej, a komuś mniej. To już nie będzie grało większej roli, ponieważ teraz zasoby materialne będą nam potrzebne do zbudowania nowego świata. I uwierzcie, że jeśli będziecie chcieli z pozycji czystych myśli przynieść dobro innym, to te zasoby materialne w jakiś cudowny sposób będą się pojawiać tutaj. Ja dostrzegam to w swoim życiu. Były niedawno takie momenty w naszym projekcie tym co my teraz chcemy zorganizować potrzebne są jakieś finanse i w tej chwili już ludzie do mnie piszą i są gotowi pomóc są gotowi do natychmiastowego udziału w tym ja ledwie co uruchomiłam to wypuściłam ten pomysł w eter i zaraz posypały się propozycje zaproszenia oświadczenia i finansowa pomoc nie ma sprawy my wam pomożemy już rozumiecie, jak to działa? Uwierzcie, że to tak jest. Najważniejsze jest tworzenie zespołów. Te zespoły będą się tworzyć w miastach, w różnych innych miejscach. Uwierzcie, że ziemi mamy wystarczającą ilość. Jest bogactwo przyrody, to wszystko już istnieje. Ja widzę to, jak zaczynają ożywać wioski tam, gdzie są sosny, gdzie są lasy, gdzie są piękne rzeki. Ludzie zaczynają przyjeżdżać, remontować, kupować. Jakieś domki wzbogacają dany teren wokół siebie. Takie coś już ma miejsce. Ja wiem, że te przepiękne tereny będą zasiedlane, a te miasta zmieniające się już praktycznie w obozy koncentracyjne. Bo już mi ludzie piszą, że są w miastach podtruwani, że tam montuje się teraz te różne anteny 5G, że włączono je na pełną moc i ludzie już sami stamtąd uciekają. Żywi ludzie, którzy się przebudzili, już nie są w stanie tam przebywać. Oni sprzedają te swoje mieszkanka w blokach, póki jeszcze mogą, i już się przesiedlają, już zaczynają się świecić na tych terenach, gdzie będą budowane te nowe projekty. Te nowe ekowioski, te miejsca odosobnienia, pustelnie, centra uzdrawiania i co tam jeszcze. Te projekty już powoli nabierają kształtów. Dlatego tak kochani widzę tę naszą przyszłość i będzie taka synchronizacja z innymi ludźmi. Ja rozumiem, że w najbliższym czasie mamy takie coś realizować wszystkimi wspólnymi działaniami. Musimy teraz właśnie na to nakierować całą naszą energię. A najważniejsze, o co proszę wszystkich ludzi, z którymi mam teraz kontakt i z którymi się spotykamy, aby to wszystko było już w ich głowach. Aby oni już budowali te myślowe, Formy, myślokształty, żeby oni to wszystko już wizualizowali, aby wszelkimi dostępnymi metodami tworzyli zamiar, i wszystko to będzie zachodzić w postępie geometrycznym, będzie wzrastać i powstawać tak, jak nam jest to potrzebne. Tak ja to widzę. Są jakieś pytania? Są.